Sojusz Lewicy Demokratycznej wziął się za nową porcję demagogii. Ja myślę, że sami tego nie traktują serio, tylko tak na, na łyżę głupków. Mianowicie zaproponowali, żeby do konstytucji wpisać prawo do internetu dla każdego. No, to jest bardzo zabawne, bo jeszcze chyba za drugiej Rzeczpospolitej komuniści się domagali, żeby było prawo do chleba dla każdego. No, nic z tego chyba nie wyszło. W każdym razie, w każdym razie teraz w obecnej konstytucji chyba nie ma prawa, prawa chleba dla każdego. Dzięki temu, że takiego prawa nie ma, to nikt głodny nie chodzi. I raczej mamy nadwyżki chleba, który się wala wszędzie po, po domach i śmietnikach. Natomiast, natomiast co by ten internet dla każdego miał znaczyć, nie mam zielonego pojęcia. Mam niejasne podejrzenie, że mógłby być wszczepiany taki chip każdemu i żeby można było go kontrolować w każdej chwili chyba. I do, oczywiście by służył formalnie do połączenia się z internetem w każdym miejscu. Ja w każdym razie pomysły S L D traktuję bardzo podejrzliwie. Tylko proszę Państwa, nie dajmy się wariować. Nie dajmy się zwariować. Pomysły, żeby dać każdemu za darmo, powodują, że to, to, to coś, co dają za darmo, jest tandetne i złe. Natomiast dzięki temu, że nikt w Ameryce nie wysyłał samochodów dla każdego, to jakoś Amerykanie mają już po kilka samochodów na rodzinę i y, jakoś sobie dają radę.